Cześć. Jestem już przy końcówce budowy e-bike'a, roweru elektrycznego. Jak widzicie, już wszystko udało mi się załadować do skrzynki. De facto no silnik też już jest dokręcony. Właśnie o silniku chciałem kilka słów powiedzieć. Otóż to jest silnik mxusa, kupiony w nexun.pl. Kupiłem go razem z obręczą, ze szprychami i z zapleceniem, więc przyszło do mnie całe koło praktycznie. Kupiłem też blokadę obrotu osi. Ona jest założona na razie tak średnio. Muszę wymyślić coś innego. Być może coś karbonowego będę robić. Ale kilka słów o tym silniku. Otóż silnik ma moc nominalną 1500, maksymalną na stronie jest podane 3000, a więc z tego sterownika, który ma maksymalny prąd 45 A, myślę, że on te 3000 watów może wyciągnąć. On z takich ciekawostek, ten rozstaw widelca w tym silniku jest troszkę większy niż standardowy rozstaw widelca w ramie, dlatego, no i to było najbardziej problematyczne zadanie i tutaj polecam, żeby robić to w dwie osoby. To jest rozgięcie tego widelca o te 5 mm. Ja to robiłem sam, no i to było dość ciężkie zadanie. Ja też tutaj, jeśli chodzi o ten widelec, to miałem taki problem albo nie problem. Otóż ta oś ma 12 mm średnicy, natomiast ona ma tutaj takie przewężenie właśnie do montażu blokady obrotu. I to przewężenie ma 10 mm i ja właśnie miałem oś 10 mm w poprzednim kole, dlatego tak naprawdę to przewężenie wpasowało się w mój widelec. No i tylko takie umieszczenie było możliwe i dlatego też ta blokada obrotu jest umieszczona tak dziwnie, bo nie było jak inaczej jej umieścić. Pewnie powtórzę się za wieloma już opiniami. Ta blokada jest po to, żeby zabezpieczyć oś przed obrotem w przypadku, gdy się tam lekko jakoś odkręci ta śruba mocująca i po prostu silnik zacznie osią obracać dość luźno. Jeżeli by nie było tej blokady, to właściwie będą zerwane tutaj przewody z silnika i silnik jest tak naprawdę do ponownego okablowania. Także założyłem ją na razie tak prowizorycznie. Kabel z silnika pociągnąłem po górnej rurce widelca. No i ten kabel jest połączony tutaj, jest zlutowany, jeśli chodzi o kable FAS, i jest zrobiony na takiej złączce. Właściwie to jest standardowa złączka, taka samochodowa. Jest połączony ze sterownikiem i tu pojawiają się w internecie poradniki takie, że niekoniecznie te kolorki w kablu od silnika i w kablu od sterownika, że one nie będą się zgadzać prawdopodobnie, natomiast tutaj akurat w tym przypadku, w tym zestawie od Nexun, one się zgadzają i wszystko chodzi tak jak należy. Także o tyle dobrze, że nie trzeba było tutaj sprawdzać. Tutaj jeśli chodzi o te kolorki, to trzy kabelki to są czujniki HAL, jest czujnik temperatury, no i zasilanie i masa. Także ten silniczek jest tak zmontowany. Miałem jeszcze z nim jeden problem. Otóż on jest określony jako silnik, na który trzeba nakręcić kasetę siedmiorzędową. Ja kupiłem taką kasetę, ale okazało się, że ona się zostaje luz po prostu po włożeniu tej kasety, dlatego musiałem włożyć tutaj taką dystansową podkładkę. No i wtedy udało się dokręcić tą kasetę. No i co jeszcze? I to jest właściwie wszystko. Teraz jedynie co muszę zrobić, to jest dopompować te koło i zrobić test. Ja akurat mam hamulce V-brake, dlatego tutaj tarczy nie montowałem. Może kiedyś, aczkolwiek to jest bardzo niewiele miejsca na tą tarczę. Jeszcze tu powinien wejść jakiś dystans, także nie wiem, jak to zrobić. Natomiast silnik już jest dokręcony, wszystko podłączone. Także jak macie jakieś jeszcze pytania odnośnie tego silnika, to pytajcie albo zaglądnijcie na nexun.pl. Tam znajdziecie informacje, linka do bloga. Dużo jest wyjaśnione. Także na razie tyle, dzięki i pozdrawiam.